Ile samolotów rocznie produkuje Airbus? Już tłumaczę. Dla zobrazowania skali, Airbus ma obecnie 667 samolotów w trakcie realizacji zamówień, a tylko we wrześniu 2024 firma otrzymała ponad 200 nowych zamówień od linii lotniczych takich jak Indigo, Virgin Atlantic czy Wizz Air. Całkowity zaległy portfel zamówień Airbusa to obecnie ponad 8,5 tysiąca samolotów. W 2023 roku Airbus wyprodukował 735 samolotów. W 2024 roku firma zapowiedziała jednak obniżenie planowanej liczby dostaw z 800 do 770 maszyn. Powód? Trwające braki silników oraz innych kluczowych komponentów, które utrudniają utrzymanie wyższych wskaźników produkcji. Co więcej, Airbus ogłosił nawet tymczasowe wstrzymanie przyjmowania zamówień na samoloty z rodziny A320, ponieważ firma nie jest w stanie nadążyć z realizacją zleceń i redukcją zaległości. Aktualnie Airbus produkuje około 50 samolotów wąskokadłubowych miesięcznie, choć były plany, aby zwiększyć tę liczbę do 75 maszyn miesięcznie.